Cześć! Witajcie na moim kanale. Ja jestem Mesi, a to kolejny odcinek wyzwania dziesięcioleci lata sześćdziesiąte i witam się z Wami tradycyjnie już z powrotem u Wandy, u której dzień wcześniej był Harry, tak, był na obiecanej kolacji, no i poszło całkiem nieźle. Tak, zaliczyliśmy pierwszy pocałunek, więc całkiem spoko. No, ym, jeśli chodzi o Wandę, to nawet jej tutaj wyskoczyło, że chciałaby objąć Harry'ego, więc przypnę jej to tutaj. Przy najbliższej okazji myślę, że y, możemy to <laughs> zrobić. E, czy jakieś gigantyczne motylki w brzuchu są tutaj ze strony Wandy? Nie wiem, chyba nie bardzo.
Ooh, Bizu.
Ona tak średnio generalnie jest flirciarska. Jeśli chodzi o Jerego, to bardzo mocno na niego reagowała, a Harry jest takim, no, statecznym, bezpiecznym wyborem, chociaż, co muszę powiedzieć, niepewność uczuć nam wyskoczyła.
Ooh, Sestabay.
Gdy w pobliżu nie ma twojej drugiej połówki, skąd masz wiedzieć, co robi i z kim?
Ooh, Bizu.
No, także no, trochę o niego jest zazdrosna, co akurat dobrze znaczy. Dobra, weź dziewczyno, posprzątaj po sobie. Jeśli chodzi o dzisiejszy dzień, to chciałabym, żeby Wanda poszła z Harrym jeszcze na randkę. Chyba wybierzemy się do restauracji, zjemy coś sobie razem. Już trochę tych spotkań wspólnych mieliśmy. I Harry, no wiecie, Harry nie marnuje czasu. On nie ma zamiaru <laughs> marnować czasu. Wydaje mi się, że będzie tutaj kuł żelazo póki gorące. Co ci się stało? Okropne święto. Aha, źle się bawiłaś. Dobra, Maggie nie była w centrum zainteresowania, więc chyba się źle bawiła po prostu na tej kolacji. Tak to zinterpretuję. Młoda, gdzie ty masz lekcje? Czy ty masz te lekcje odrobione? Tak, masz odrobione, więc sobie śpi, ile wlezie. Jak widzieliście, pasja do malowania Pameli już minęła. Pamela za to chciałaby teraz zająć się pisaniem. Chociaż nie wiem, czy nawet nie zajmowałam się już nią troszeczkę pisaniem. Pokaż mi swoje umiejętności. Ona ogólnie jest tak bardziej artystycznie Uzdolniona. Umiejętności literackie na drugim poziomie. Tak. Bo jak już widzieliście na cutscence, Pamela chciałaby zostać dziennikarką. Cherry! <gasps> Jaki cham! Podobno udało ci się znaleźć kogoś nowego. Jaką sztuczkę zastosujesz, by ta osoba pomyślała, że warto cię kochać? Jaki buc! Mówiłam wam! Mówiłam wam! Ja pierdzielę, no normalnie jestem w szoku, aż mnie zatkało. Jak gość mógł coś takiego powiedzieć? Dobra, yy, super sprzedaż nie, ale możemy sprzedać wszystko. Tym się zajmijmy po prostu. To było straszne. Czy on jest zazdrosny? Myślę, że trochę jest zazdrosny. Oj, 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 weź to wyrzuć. I czy tu jest brudno? Nie wiem. Maggie non-stop narzeka, że wszędzie jest brudno. Wszędzie jest brudno według niej. Fuj, obrzydlistwo. No świetnie. Ale ktoś to musi zrobić. Dziewczyny, jesteście trzy, jakoś musicie się podzielić tymi obowiązkami. Maggie, weź, wyrzuć śmieci. Pamela, chyba przydałoby się wstać, co? I chodź sobie coś zjedz. Ona jest mega skupiona, więc myślę, że chyba skorzystamy sobie z tej okazji i trochę sobie może poćwiczymy to pisanie. Maggie dosłownie nie jak Maggie, chodzi w piżamie, zmień strój, dziewczyno. Ja w ogóle Maggie pododawałam dużo nowych ubrań. Nie wiem, czy, czy chcecie, żebym takie update'y robiła w kasie, bo mogę wam tak z grubsza szybko pokazywać, ale dajcie mi znać, co o tym sądzicie, czy lubicie takie właśnie... Bo wiem, że niektórzy nie przepadają za bardzo za wchodzeniem do kasa, dla nich to jest marnowanie czasu, wolą rozgrywkę, ale wiecie, takie powiedzmy dwu-, trzyminutowe wejście i pokazanie nowych ubrań. Co wy na to? Zaraz to chyba zrobię i pokażę wam kilka nowych ubrań Maggie. No tak naprawdę krótko. Ja ogólnie, jeśli chodzi o Maggie, to y, nigdy nie zrobiłam jej takiego pełnoprawnego przejścia do lat sześćdziesiątych, jeśli chodzi o jej ubrania, bo uważam, że Maggie to osoba, która y, trzymałaby się tego stylu z lat pięćdziesiątych, bo to jest czas jej młodości, lata, które uważa za najlepsze. Y, I gdzieś tam ta moda cały czas z nią została. Wiecie, no są po prostu takie osoby. Niektórzy podążają z tym duchem czasu, a niektórzy utkną <laughs> i z nim nie pozostają, więc myślę, że taka jest trochę Maggie. Trochę stara się być taka fajna, nowoczesna, ale chyba nie za bardzo jej to wychodzi, więc tutaj mamy dalej tą, wiecie, Szeroką spódnicę, do tego niebieski, czerwony. No podobają mi się te kolory, bardzo do niej pasują. Tu mamy strój, który już miała. Tutaj mamy taki różowo-zielony strój ze sweterkiem. I tutaj również sweterek i spodnie. Myślę, że to takie dosyć praktyczne w jej przypadku. Maggie też dostała ode mnie dwa stroje na imprezę. Pierwszy z nich to taka zielona sukienka z szerokim paskiem, czyli gdzieś tak bardziej w stylu tych lat sześćdziesiątych, ale dalej widać te wpływy lat pięćdziesiątych. Drugą sukienkę, to jest sukienka, którą już miała. <laughs> Ma nawet paznokcie, fajnie. Dobra, te paznokcie w tym stroju usuniemy. Ale tak dałam jej sukienkę w kolorze Tiffany Blue. To taka powiedzmy bardziej odbajeżona, może na jakąś randkę z Axelem, kto wie. No i to tak naprawdę byłoby na tyle, jeśli chodzi o naszą e, Maggie. Dlaczego mi tutaj Pamelę pokazuje jako Margaret? E, Dla Pameli też ustawiłam nowe włosy, bo stwierdziłam, że czas na małe zmiany. Zrobiłam jej takie dosyć drastyczne cięcie, ale jeśli chodzi o ubrania, to na razie pozostawiłam jej te same, no bo ona ma takie w stylu lat sześćdziesiątych, ale już powoli, powoli z tego wieku nastoletniego będzie wychodziła, w sensie może z tego wczesnego wieku nastoletniego, więc też przydałoby jej się troszeczkę pozmieniać te ubrania, ale to już myślę, że tak na spokojnie za dwa, trzy odcinki pewnie już jakieś zmiany będą tutaj widoczne. U Wandy na razie bez większych zmian, ale myślę, że jak bardziej się w jej życiu pozmienia, no to wtedy zmieni jej się też trochę garderoba. O nie, Wanda jest rozbawiona. Dobrze, dobrze, musimy to załatwić. Niech ona się troszeczkę uspokoi, spróbuj się uspokoić. Jeśli chodzi o stosunki pomiędzy Maggie a jej córką, to wydaje mi się, że trochę się polepszają, wiecie. Maggie jest coraz bardziej spokojna teraz, zwłaszcza jak poznała Harry'ego, no to myślę, że ma takie wrażenie, że no, Wanda będzie w dobrych rękach. Ja również mam takie wrażenie. Pamela, ty zjesz. Umyj naczynia, proszę. Tak, i idziemy na dół. Dobra, popiszemy coś sobie. Ja od razu Pameli zmieniłam aspirację z tej malarskiej na autorkę bestsellerów. Przypuszczam, że jeszcze może jej się to troszeczkę zmienić.
Ale póki co, dobra, niech ona sobie ćwiczy umiejętności literackie po prostu. Nie jesteśmy zainspirowani, nic tego na razie niestety nie zmieni. Może jak trochę poćwiczymy, co, co, to coś z tym będzie, ale póki co niech ona sobie po prostu może poćwiczy. Jak będziemy mieli, nie wiem, z jakiś czwarty poziom, to może byśmy nią ewentualnie spróbowali coś napisać, wiecie, bardziej tak do szuflady, niż wydawać to gdziekolwiek, bo no, wydaje mi się, że w tamtych czasach taka młoda osoba, do tego jeszcze kobieta, no mogłoby być jej trochę ciężko wydać książkę. Może gdzieś tam, wiecie, do jakiejś gazetki szkolnej czy coś, co najwyżej. Dziewczyny, co wy tutaj odwalacie? Dobra, chodź tu młoda. Chodź tu, yy, skorzystaj z toalety i tak w ogóle to weź to wypoleruj. Yy, Ryan śpi i niech śpi, bo jak się obudzi, to, <laughs> to nie będzie zbyt dobrze. Słuchajcie, wieczorem tak, mówiłam, że sobie skoczymy do restauracji na randkę. Już taką prawie że nieprzerywaną cutscenkami, ale w międzyczasie też chciałam wam powiedzieć, że urodziło się dziecko Rogerowi i... O matko, ktoś to musi naprawić. Rogerowi i Rionie. Tak, jak mnie nie było. Wiedziałam, że to się wydarzy. Wiedziałam. Starałam się ich pilnować, ale no nic z tego, niestety. Bobas się urodził w czasie, jak mnie tam nie było. No i no, no trudno. Jedyny minus jest taki, że gra nadała dziecku imię. O, ona jest schludna. No dobrze. I to już koniec? Czy coś jeszcze?
Shwaybi, Shwaybi.
Czy czegoś jeszcze będę mogła się nauczyć?
Hiya boo.
Nie, paskudne otoczenie. Dobra, to powycieraj, powycieraj młoda. E, tak, ale na pewno myślę, że przed randką jeszcze chciałabym podejść do Rogera i Riony, e, pokazać wam, co tam się urodziło. E, i w sumie to będę musiała temu dziecku zmienić imię, jak tylko będę mogła je, je edytować, czyli jak będzie po prostu niemowlakiem, tak jak Ryan. No a do tego czasu jeszcze chwila, a ja nawet nie wymyśliłam imienia. No dobra, słuchajcie, ale myślę, że właśnie przejdziemy sobie do Rogera i Riony na malutki update'cik. No to jesteśmy. Bardzo lubię tutaj przychodzić. Już niedługo będę mogła tutaj normalnie przychodzić regularnie, <laughs> bez żadnych problemów. I tak, jak widzicie, mamy tutaj słodką dziewczynkę, uroczą córeczkę Rogera i Riony, dla której jeszcze nie mam imienia, ale mamy Majkiego, Michaela, więc przypuszczam, że dla małej może też bym wzięła coś dla M.
Jeszcze nie wiem co dokładnie, ale coś na pewno wymyślę. Jak tylko ją postarzymy, <laughs> to dam wam znać. Okej, dobra, nie musicie dłużej czekać, bo już szybko wymyśliłam. E, mała będzie miała na imię Michelle. Mamy więc Michaela i Michelle. Myślę, że no pasujące imiona akurat do tej dekady, e, chociaż już bardziej te imiona mają być odpowiednie do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego. No ale myślę, że Michael, Michelle, tak lata siedemdziesiąte całkiem, całkiem spoko. E, jak widzicie, tata tutaj zajmuje się młodą, a ty nie powinieneś być w pracy? Nie, masz dzisiaj wolne. E, co z Rioną? O mój Boże, kobieto, ty jesteś szalona! Weź to wypoleruj do perfekcji, wyłaź mi stąd. Ja naprawdę ogrodzę chyba ten basen, bo mamy... Jest chłodno, wietrznie. Fakt, że jest wiosna, no ale ludzie, a ta się tutaj będzie mi teraz kąpała, no. E, dobrze, Michelle niech sobie tutaj śpi. Co jest z Majkim? <gasps> Niechciane rodzeństwo! O nie! To już chyba wiecie, za późno <laughs> na pytania. Oddaj go, nie, człowieku! Ehm, chodź tutaj, czułość. E, spróbuj go uspokoić. E, I, i, i rodzinny całus, tak żeby po prostu, wiecie, zapewnić go, że no on jest tutaj też ważny, tak? I że nie ma powodu, żeby być zazdrosnym. I widzicie, od razu przeszło. Momentalnie. No dobrze, ale weszliśmy tutaj tylko na chwilkę, na malutkiego update'cika. I wracamy do Wandy, którą chcę wysłać na kolację z Harrym. No dobrze, jeszcze tylko malutkie porządki w domu. Trzeba ogarnąć tutaj co nieco, przebrać się, wyszykować. E, Ryan, co ty robisz? Ty śmigasz tutaj, zdzierasz sobie kolana, dziecko. Dobrze, dobrze. Myślę, że dasz sobie tutaj radę z babcią i z ciocią. Ogarną ten temat, a my no pójdziemy troszeczkę porandkować. Dobra, Wanda, kończ to już. I się zbieramy. O dziwo wróciłam tutaj na parcelę i wszyscy są we w miarę dobrym nastroju, więc nie jest tragicznie. Wanda teraz będzie mega skupiona. Dobra, pokaż mi się tutaj, co ty masz tu za stroje. Na dziś wybrałam dla niej taką, no troszeczkę bardziej szeroką sukienkę i powiem wam szczerze, że w kasie ten szal wydawał się bardziej w kolorze tej sukienki. No jest średnio, tutaj też kokardki <laughs> nawiązują do koloru.
yy, na sukience. Ale no, dobra, słuchajcie, zbieramy się. Wanda wygląda bardzo ładnie. O, mamy tutaj kupę. No, ale brzuszek jest coraz, coraz to bardziej widoczny. Słuchajcie, idziemy do knajpki, gdzieś sobie coś przekąsimy razem z Harrym. No to jesteśmy na naszej randeczce, tylko nie wiem, dlaczego zaznaczyło mi to jako randkę zapoznawczą, skoro byliśmy już w sumie na randce zapoznawczej i wiecie, tą, kiedy poszliśmy pograć sobie w golfa. Harry, siadaj tutaj, człowieku. Zamówmy sobie może po y, kieliszku ciemnego, delikatnego awornalino. Niech będzie. E, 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 bułka. No, wybór szefa kuchni jest fantastyczny. Pieczeń, pieczeń, comber, pieczeń z koroną, stek. Stek po prostu, typowy amerykański facet w latach pięćdziesiątych, sześćdziesiątych kojarzy mi się ze stekiem. A dla Wandy weźmiemy może łososia. No nie, te miejsca chyba nie są najlepsze, bo będą się tutaj na nas ludzie patrzyli przez okno. <laughs> Przerąbane. O, no ale dobra, chciałam wyjść wieczorową porą, wybrałam się o godzinie szesnastej i nawet się nie spostrzeżemy, a już będzie noc. Weźcie w ogóle porozmawiajcie ze sobą, romantyczne, flirtuj, pochwal wygląd. O, pani zbierze nasze zamówienie. Pani chyba też jest w ciąży. Dobrze, steak well done. No dobrze, pani za oknem chyba nie wytrzymała presji <laughs> i sobie poszła, więc nareszcie nie mamy widowni. No ale kto wie, czy się to nie zmieni zaraz. Wanda, gdzie ty idziesz? Czy ty musisz z nim na stojąco porozmawiać? Dziewczyno, usiądź. Nie wiem, co tu jest ostatnio z tymi simami, ale mam wrażenie, że częściej mi wstają w trakcie. Tak, poflirtujcie ze sobą, chociaż zdecydowanie za szybko to tutaj idzie. Zdecydowanie za szybko. E, nie mam zamiaru w to za bardzo ingerować, ale proszę... Co za radość przebywać w towarzystwie partnera, gdy dzieli się z nim radość z powodu ciąży i zbliżającego się porodu. O, uroczo, słodziaki. No to podano nasze przysmaki. Nie wiem tylko, gdzie jest kieliszek Harrisona. Co z nim? No ale dobra, najwidoczniej chyba zrezygnował. <laughs> Dobra, zajadajcie się, chociaż wy chyba jest... Nie, ty jesteś głodna. Weź to zjedz. Zjedz to, moja droga. A ty co się przebierasz? Zimno ci tu? Nie, no tu jest akurat ciepło. No co za piękniś, no. Będzie się pięćdziesiąt tysięcy razy przebierał.
E, wstawał i siadał do steka. Chłopie, jedz to. No dobra, słuchajcie, gdzieś tu powinna być toaleta. Harry dosłownie nic nie tknął z tego swojego y, steka. Gdzie tu jest toaleta? Gdzieś tu powinna być. O, jest, dobra. Ej, dziecko, idź sobie stąd. No dobra, przepędzimy ją zaraz, bo my jesteśmy ciężarną kobietą, musimy iść skorzystać z toalety. Jak wrócimy, to chyba, wiecie co, po prostu zapakujemy to na wynos Harry'emu, bo jego po prostu zżarły nerwy. A dlaczego? To już pokażę Wam na końcowej cutscence. <laughs> Póki co będę się z Wami żegnała. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie, żeby być na bieżąco z tą oraz moimi innymi seriami. A ja już się z Wami żegnam i odpływam na końcową cutscenkę. Do następnego. Pa!